Zobaczymy, jak on cię widział wcześniej, jaka ty byłaś w jego oczach i jaka ty jesteś teraz. W jakich ty jesteś dzisiaj energiach. Zobaczymy, czy ten rozkład jest twój. Gdzieś jechałaś. Gdzieś chcesz złapać swoje szczęście. Zmiany chcesz i ty w bardzo dobrym kierunku idziesz. Chcesz zajmować się bardzo taką, chociaż boi się, zajmować się takimi jakimiś dobrymi, dobrym, tak jakby dla ciebie jakaś taka sprawa, która tobie bardzo podoba się i tutaj chcesz, ty nie chcesz, ty gdzieś jechała, sprawdzała, coś robiłaś ze względu na tego, żeby chociaż było tam ciężko, bała się, ale ty idziesz do swojego celu jakiegoś. To może być zajmować się hobby swoim jakimś, może z pracą, którą lubisz i działasz. W takich energiach byłaś, że w domu nie siedziałaś na pewno, gdzieś jeździłaś, coś robiłaś. Okej. Zrobimy teraz tak. Jaka ty byłaś w jego oczach wcześniej? Jak on cię widział? Że ty pracujesz, że ty starasz się do czegoś dojść i zaczynasz tak jakby gdzieś na nowo czegoś, że ty nie boisz się, że zaczynać czegoś nowego i że on patrzy na ciebie, że ty powoli idziesz do czegoś swojego, ale tak jakby zawsze w tym kierunku, że więcej z pracą związane. A co on teraz widzi w tobie? Że ty bioresz życie w swoje ręce, że ty działasz, że ty zawsze robisz tak, jak tobie pasuje, że ty w swoich rękach trzymasz wszystko. I jakby idziesz do tego, czego ty chcesz i dojdziesz zawsze do tego, czego chcesz. Możesz też zajmować się magią. <laughs> Jakoś on ci tak widzi też. Jeśli zajmuje się tarot, ezoteryka, to może też tak pokazać, że on ci tak widzi. Teraz ta, wcześniej to tak jakby praca, a tutaj ty taka magiczna jesteś trochę. No. Dobra, jak wcześniej on cię widział? Aha, że ty byłaś bardzo smutna. Smutna, tak jakby nie wiedziałaś takiego sensu życia, że nie miała pozytywu w środku, w sobie, tak jakby nie oddawałaś od siebie.
Tak, i tutaj on widział cię w związku też tak. I co ciekawe, że byłaś otwarta taka też i że mówiłaś zawsze prawdę, ale też, że w związku mogłaś być. Dobra, a co teraz on widzi w tobie? On widzi, że ty nie boisz się iść do swojego celu, że ty zaczynasz nowe, że ty możesz być taka szybka. Ty sobie splanowałaś coś i ty idziesz do swojego celu. Nie zależy, czy to mężczyzna, czy to praca, czy to jakiś plan, który ty masz. Ty sobie, aha, ja chcę to i ja to robię, nie? Tak jakby nie boisz się też nowego. Ta karta to, że ty więcej skierowana na spełnienie swoich marzeń, takich działania swoim sobie podarunków jakichś, tak, prezentów, nie? I że ty finansowo chcesz być niezależna i ty idziesz do bardzo, bardzo dużych pieniędzy i że ty lubisz pieniądze. I on w tobie to widzi, że ty jesteś, taką cel masz spełnić swoje marzenia, finansowy cel i bardzo duże pieniądze. Tutaj takim aż moc, moc. Okej, jak ty wyglądała dla niego też wcześniej? Jak on cię widzi? Ogo, ty taka byłaś, że jak tobie coś nie pasuje, ty odejdziesz. Prosto. O, ty możesz rozmawiać, rozmawiać, ale jak coś nie tak, ty do widzenia. Jeśli tobie nie podoba się coś w pracy, na przykład ty tak samo, nie podoba się praca, zmieniam pracę. Nie boi się ruszyć to, co ty masz, jakby ty nie boisz się tego, ty z niczego też możesz <laughs> zrobić coś. Jakby wszystko dobrze, dobrze, nagle tak, nie, ja tego nie chcę. I odeszłaś. Po prostu zmieniasz od razu wszystko. Rujnujesz tak jakby. Dobra, a jak teraz ty, znowu, jak teraz ty wyglądasz? Że ty jesteś taka, że ty nie bardzo pokazujesz swoje uczucia. Ty możesz trzymać wszystko w środku. Ty możesz pokazywać swoje emocje, że jakoby ty jesteś pozytywna, energiczna, ale w ten czas ty trzymasz w sobie, ty kontrolujesz swoje emocje, ty kontrolujesz swoje uczucia, ty kontrolujesz siebie, ty już nie będziesz na tyle taka otwarta aż. Ty starasz się to wszystko kontrolować i nie pokazywać i nie oddawać od siebie aż wszystkiego. Dobra. A wcześniej jak on cię widział? Oj, że ty coś przeżywałaś, że ty nie spała nocami, że ciebie coś martwiło, że ty miałaś możliwe ciężką sytuację w życiu i że u ciebie coś tak jakby Ciężka sytuacja możliwe i w rodzinie być, i z pracą, i ty przeżywałaś. Każdy wyciąga dla siebie, nie? Od jakoś tak, i on ci widział bardzo taką emocjonalną, zmęczoną i nieszczęśliwą, tak jakby możliwe i płakałaś, i to też tak. Teraz, jak on widzi teraz ciebie? Że ty przewracasz, powiem, że przewróciła jemu, nie? Możliwe tak, i sobie przewracasz tak jakby życie do góry nogami, że ty zmieniasz to życie, że u ciebie idą zmiany, że ty chcesz tych zmian i ty nie boisz się tych zmian i on rozumie, że ty pracujesz też z wszechświatem, tak jak ty gdzieś tam <laughs> mag możliwe zajmuje się też takimi rozkładami kart i on to też widzi i to też można potraktować coś takie. Tak, idziesz w nowe sobie. I on to widzi i ja mówię, że ona od prosto siła, energia i ona nie chce siedzieć w tym, co było. Ona naprawdę silna kobieta, która daje sobie siły iść w nowe i nie bać się tego. I on rozumie, że te zmiany też muszą być, że i ty zmieniasz sama sobie to życie. A jak jeszcze on cię widział wcześniej widział? Że ty sobie starała się utrzymać swoją równowagę, żeby trzymać się pozytywnie, ale możliwe tak, nie pokazywałaś to, co naprawdę jest też miałaś w środku. I ty zawsze przemyślałaś, że ty zawsze coś tam, plany jakieś budowałaś i nie wiedziała też możliwe, jaką drogę wybrać. I dla ciebie to też było takie, że ty gdzieś tam chciałaś iść tam, a może tam iść. Jakoś tak nie byłaś na tyle zdecydowana, a z drugiej strony miałaś jakieś decyzje, no i sobie żyła w swoim tam świecie. A jak teraz on widzi jeszcze ciebie? Ого, taki ty dla niego cały świat. <laughs> Tutaj też, że jeśli na przykład patrzeć też o tym, że ty zmieniła się i ty jesteś na tyle piękna dla niego, na tyle, że ty zmieniła jego cały świat. On inaczej patrzy na całkiem na świat. Ty zmieniła jego myślenie. To, że on cię pragnie, to na pewno mężczyzna. I on, no, że ty na tyle piękna, że on rozumie, że w tobie jest to, co on nie widział wcześniej. On może cię oglądać w internecie, na jakieś zdjęcia patrzeć i że możesz być daleko. Jest między wami jakaś różnica, może w wieku, może w kraju, że każdy gdzieś tam mieszka w swoim kraju, że obcokrajowiec. I to też tak, i on to widzi. Teraz. Dobra, jaka ty byłaś jeszcze wcześniej?
Że ty taka niecierpliwa byłaś. Że o tobie trzeba już od razu, teraz ty zachciałaś i trzeba tak. I nie inaczej. A jeszcze jakaś była wcześniej? Jaka byłaś wcześniej? Aha, i że ty sama po sobie byłaś. Ty po prostu nie wiedziała, co robić dalej. Ty była w swoim świecie, ty po prostu stanęła i nie wychodziła możliwe na kontakt. Od prostu, sama po sobie. Dobra, a teraz jak on cię widzi? Jeszcze raz? Jak teraz on cię widzi? Jesteś zamknięta trochę sama w sobie, ty możliwe też boisz się jakiś, ty nie ufasz, ty boisz się jakiś krok zrobić w kierunku gdzieś czegoś nowego, ale gdzieś tam w środku on to widzi, ale stara się trzymać się. Wygląda tak, że ograniczenia ty jednak gdzieś tam masz jeszcze, ty nie masz takiego całkowitego życia, którego ty chcesz, ale on widzi cię gwiazdeczkę, która idzie do spełnienia swoich marzeń. I on mówi, że tylko ty, jak uwolnisz się swoje ograniczenia, ty zaczniesz spełniać swoje marzenia. I że ty już, i że ty masz to coś sama w sobie, że ty to spełniasz, że ty sama będziesz spełniać swoje marzenia i on to widzi. No tak, no taka kobieta nie może inaczej, nie? Żeby nie spełnić swoje marzenia. Kobieta, która jest pewna siebie, piękna, figurę ma ładną, może być bizneswoman, zaradna po domu, we wszystkim. Po prostu kobieta, która jest idealna i on teraz cię widzi, idealną kobietą dla niego.